Obowiązek interesowania się kulturą, sztuką i geografią naszych ziem wschodnich jest właściwie obowiązkiem każdego chyba Polaka. Ja pochodzę z Mazowsza, a zainteresowanie przyszło przez wspomnienia Antoniego Kieniewicza, ojca wybitnego historyka Stanisława Kieniewicza, z książki Nad Prypecią dawno temu. I później rozwinęło się. Otóż w 1805 roku z inicjatywy Iwana Kołłątaja i Tadeusza Czackiego powstało Liceum Krzemienieckie. Czacki i Kołłątaj zdawali sobie sprawę, że w okresie nie ma nadziei na odzyskanie przez Polskę niepodległości i polskość należy ocalić w języku i należy ocalić w kulturze. Stąd też podjęli staranie u cara Aleksandra I i uzyskali zgodę na otwarcie gimnazjum, a później Liceum Krzemienieckiego. To liceum wykształciło wielu wybitnych później intelektualistów, jak również nauczycieli szkół ludowych, którzy mieli za zadanie nieść kaganek oświaty w lud.
Każda płytka, teraz jak maszyna wypuszczała, była Lwów Liceum Krzemienieckie. Czyli do... I pamiętam swój dom, swoje miasto. Bardzo dobrze pamiętam, w związku z tym zainteresowanie siłą rzeczy. Każde miejsce urodzenia dla człowieka jest tym jego pierwszym domem i o tym się wspomina i pamięta i myśli się o tym swoim pierwszym domu, mieszkaniu, no, które było właśnie na Kresach. Tak, założyliśmy związek, Stowarzyszenie Kresowian w Dzierżoniowie, które no, ma za zadanie, takim jednym pierwszym naszym hasłem jak gdyby jest przekazać młodszym kresową prawdę. Tą prawdę, którą ukrywano przez dziesiątki lat. Nie wolno było mówić o ludobójstwie, o Kresach, że to były ziemie zabrane przez Związek Radziecki. Tego nie wolno było mówić. Teraz po czasie już nareszcie mówimy o tym i staramy się przekazywać tą wiedzę młodszym, tym bardziej, że młodzież, większość społeczeństwa nie wie, co tam się działo. Dalej nie wie, nie zna historii, bo historii nie uczono, w historii nie uczono no, na temat Kresów. Staramy się teraz, żeby jak najwięcej weszło wiadomości do programów szkolnych. A na ile nam się to uda, no zresztą to nie tylko nasz związek, bo w całej Polsce jest tych związków bardzo dużo. Walczymy o to, żeby upamiętnić Dzień Ludobójstwa 11 lipca, żeby to było nazwane ludobójstwem, a nie o znamionach ludobójstwa. Przecież trzeba prawdę mówić i po prostu określać tak, jak to się powinno nazywać.
Cieszę się bardzo, że po raz kolejny w Muzeum Dzierżoniowskim możemy się spotkać wokół Kresów i że szczególnie, że tak wielu kresowian pojawiło się u nas na tej kolejnej wystawie związanej z naszymi Kresami Wschodnimi, z tym walorem zarówno rozwojem gospodarczym, architekturą, która wpisuje się właśnie w tą przestrzeń. Warto wspomnieć, że w minionych latach już może w mniejszej skali, ale pewne próby były poczynione, byśmy zilustrowali i swoim odbiorcom przekazali w kilku odsłonach właśnie problematykę kresową. Natomiast tym razem rzeczywiście myślę, że te zbiory, które są prezentowane, które do prawie że końca września są do Państwa, do wszystkich naszych gości dyspozycji, no rzeczywiście wpisują się w takim szerszym kontekście i pozwolą zobrazować rzeczywistość funkcjonowania tych kresów w takim szerszym aspekcie. Cieszę się, że także przy tej okazji 18 czerwca gościliśmy regionalistów z całego kraju i również wówczas te spotkania były osnute wokół kresów, wokół osiągnięć kresowych. Wówczas ta wystawa wprawdzie przed swoim wernisażem, przed swoją taką odsłoną oficjalną, ale była do dyspozycji i wielu naszych gości, było to kilkadziesiąt osób, 70-80 osób z całego kraju dosłownie, mogło również zapoznać się z tym bogatym materiałem zarówno dokumentacyjnym, historycznym, wiele, wiele świadectw, jak już wcześniej powiedziałem, czy to osiągnięć w zakresie rzemiosła, czy też właśnie architektury, plastyki, dzieła malarskie, które są prezentowane właśnie na tej wystawie. Myślę, że śmiało możemy mówić o tej najwyższej półce i warto właśnie tutaj zachęcam tą drogą wszystkich mieszkańców ziemi dzierżoniowskiej, czy też naszych gości do odwiedzenia Muzeum Miejskiego właśnie Dzierżoniowa i zapoznania się z materiałem, który jest prezentowany na tej wystawie. I myślę, że tak jak już wcześniej mówiłem w czasie otwarcia, że jest to początek naszej drogi związanej z budową stałej ekspozycji Kresów Wschodnich na naszej ziemi.